Cześć! Czas na odcinek specjalny, w którym nie będziemy mówili o polach, uprawach, tylko o maszynach. Dokładniej o jednej maszynie, która znajduje się za mną, czyli nagrodzie głównej w loterii Dbamy o polską ziemię. Jeżeli jesteście ciekawi, kto wygrał tę nagrodę, zapraszamy Was serdecznie na odcinek. A teraz zmierzamy na konferencję. Dodam, że znajdujemy się w Puławach i w tej sali za 20 minut rozpocznie się konferencja, na której będziecie mogli po raz pierwszy zobaczyć laureata.
Pan dr Krzysztof Bednarz.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich zgromadzonych na finale konkursu Dbamy o Polską Ziemię. Jest mi niezmiernie miło powitać w imieniu zarządu, który mam przyjemność reprezentować, wszystkich obecnych tutaj, a zwłaszcza laureata, z którym już pozwoliłem sobie kilka słów zamienić i jak stwierdziłem, że gdyby pan Jan chciał wygrać, pewnie by się to nie udało. Natomiast jeżeli robimy coś, co lubimy, w tym przypadku praca na roli, do której mam bardzo duży szacunek, jeżeli coś robimy dobrze i nie myślimy o nagrodzie, o wygranej, to ta nagroda, ta wygrana często jest tak, że się pojawia. Także podsumowując, cieszę się, że finał znalazł takie zakończenie. Panu, jak również rodzinie tego niebieskiego pojazdu gratuluję.
W tym roku otrzymaliśmy ponad 16 tysięcy zgłoszeń do loterii. To jest naprawdę bardzo, bardzo duża liczba. To pokazuje, jak duże jest zainteresowanie i loterią, ale myślę, że i nawozami. Myślę, że tych nawozów nikt nie kupuje tylko dlatego, żeby wygrać ciągnik. Zresztą przykład tutaj pana Jana jest taki, że no nie kupił nawozów tylko po to, żeby wygrać ciągnik. On je kupił dlatego, że stosuje je we własnym gospodarstwie. One przynoszą konkretne plony i konkretne rezultaty. To jest najważniejsze.
Myślę, że los, który pan Jan złożył na tej loterii, który jest tym losem wygranym, to jest gdzieś tak pokrótce licząc 1/100 wartości tego ciągnika. Ten ciągnik ma wartość rynkową około 105 tysięcy netto. Cieszę się też, że mogliśmy jako marka New Holland wziąć udział w tym konkursie. Docieramy do polskich klientów, dbamy o polską ziemię, ponieważ zarówno nasze maszyny, jak produkty Z grupy Azoty są produktami bezpiecznymi, są produktami, które za zadanie mają zwiększyć efektywność polskich gospodarstw.
Prowadzę gospodarstwo o powierzchni 24 hektary i zajmuję się głównie produkcją roślinną oraz produkcją zwierzęcą. Ten ciągnik w gospodarstwie będzie wykorzystywany głównie przy pracach z zielonką, po prostu na zabezpieczenie paszy dla zwierząt, a także do jakichś tam lżejszych prac polowych typu ochrona roślin, opryskiwanie, siew.
I w początkowym etapie do licznych sesji fotograficznych z sąsiadami, rodziną i tak dalej.
To już tylko produkt uboczny. Zakupuję nawozy grupy Azoty. Głównie tu są to polifoski, mocznik, saletrzak, saletra, a w tym roku no, wyjątkowo tak po raz pierwszy kupiłem saletrosan, który przeznaczyłem pod rzepak, no i akurat ten paragon z tego saletrosanu okazał się zwycięski, szczęśliwy. O loterii dowiedziałem się z ulotek, które były w punktach sprzedaży, akurat tam, gdzie kupowałem w ProAgro u pana Rząda.
Tak, chciałem serdecznie przywitać człowieka, który miał szczęśliwą kolekturę, to znaczy szczęśliwy punkt sprzedaży nawozów.
Zapytalibyśmy przede wszystkim o emocje. Wiemy, że ciągnik jest potrzebny w gospodarstwie, już są do niego kluczyki i jak Państwo teraz to odczuwacie?
No wielka radość po prostu, no zupełnie niespodziewana, nieoczekiwana, a no po prostu cieszymy się bardzo.
Ale już jest takie dowierzanie, że to fizycznie już jest w Państwa rękach, tak?
Tak, już w tej chwili tak, w tej chwili tak, <laughs> bo początkowo to nie, no.
Dobrze. Wracając właśnie do tego, jakie było pierwsze odczucie, jak Państwo otrzymaliście telefon? Wierzyliście Państwo, że to się dzieje naprawdę?
Nie, właśnie niedowierzanie, że nie, że to jest jakieś, no początkowo przy tych takich, powiedzmy, oszustwach, jakie się <laughs> dzieją, gdzie powiedzmy ktoś niby wygrywa, chociaż nie brał w czymś udziału, no to takie, no pewne takie niedowierzanie, no ale z czasem no to dotarło do nas, że to jest rzeczywiście, że to, no a w tej chwili to już rzeczywiście, no naprawdę widzimy to fizycznie, naocznie.
Co moglibyście Państwo powiedzieć naszym widzom, klientom Grupy Azoty? Warto brać udział w takich loteriach, czy nie?
Oczywiście, że warto, no dlatego, że nawozy kupujemy, no bo one są potrzebne w gospodarstwie, a to, że można coś jeszcze zyskać ponad to, za co zapłaciliśmy i zupełnie no, nieoczekiwanego, jest jak najbardziej rzeczą korzystną i oczywiście to nic nie kosztuje, a spróbować zawsze warto.
Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy i gratulujemy. Jeszcze przejdę w ten sposób. I cóż, teraz będziemy przemieszczać się na zwiedzanie fabryk, na które Was serdecznie zapraszamy.
Teraz właśnie zmierzamy na wieżę granulacji mocznika. Czuć amoniak w nosie, ale widoki będą niezapomniane. Zapraszamy. Proszę bardzo. Kolejny etap za nami. Fabryki również zostały zwiedzone, więc trzeba zadać gospodarzom pytanie, jak się Państwu podobało.
No podobało się, no ogrom, po prostu przytłacza nas ogrom tych instalacji, tego zakładu, no, tych wszystkich urządzeń, które tu się znajdują, no po prostu nie wyobrażaliśmy sobie, że to jest aż tyle tego wszystkiego tutaj. No.
A jak sama wieża granulacyjna? Widok robi robotę?
No oczywiście
<laughs>
<laughs> widok jest imponujący i widok na zakład i okolice.
Mieliśmy możliwość obejrzenia fabryk, ale też sądzę, że już emocje opadły, mówiąc tutaj o przekazaniu samej nagrody. Dalej rozumiem, Państwo wierzycie w to, że ciągnik jest Państwa, tak?
No oczywiście.
<laughs> Dobrze. Ja też nie będę przedłużał, wiem, że Państwo też jesteście zmęczeni. Do Was mam też pytanie, ponieważ oprócz nagrody głównej było też 220 nagród po 1000 zł. Kto z Was wygrał taką nagrodę? Niech napisze to koniecznie w komentarzu. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i dzwoneczku. Cześć! A i jeszcze jedno, jeżeli chcecie, żebyśmy pojawili się i zobaczyli, jak ta maszyna w tym gospodarstwie pracuje, koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Cześć!